Helpdesk emocjonalny i Piotr Kolmas.
Radek Wajler. Piotrek, y, jak się czujesz dzisiaj?
Dziś czuję się bardzo dobrze. Czuję, że wszystkie moje sprawy są w najlepszym porządku. Czuję się szczęśliwy, spokojny. Czuję się spełniony, pełen nadziei, optymizmu. Czuję, że wszystko będzie dobrze.
No właśnie. Ludzie w kryzysie potrafią opowiadać cudowne bajki. Powinniśmy to zauważyć. Albo powinniśmy przestać opowiadać cudowne bajki i zadzwonić na helpdesk emocjonalny, skonsultować się z ekspertami, zobaczyć, czy cudowne bajki to jest rzeczywiście wyjście z naszych problemów i z naszej sytuacji. Może jest inne, może jest bardziej realne, może będziemy mogli odłożyć te cudowne bajki i rzeczywiście zrobić coś empatycznie dla siebie.